Wreszcie, po 6,5 roku ja mogę powiedzieć, że się cieszę, że sprawa została załatwiona na tym etapie, bo teraz zostały 2 lata, żeby inwestycje wykonać. Tutaj z wykonawcami rozmawiamy, mówią, że są w stanie wykonać to planowo, tak żeby sezon 2023 na Zielonej Plaży mógł się odbyć. Przyzwyczailiśmy się do tego miejsca, bo ta Zielona Plaża będzie niestety przez jakiś czas zamknięta. Teraz kolejny sezon będzie bez Zielonej Plaży i na to powinniśmy się szykować, no ale następny mam nadzieję, że już będzie tak jak do tej pory. To oczywiście są małe szczegóły, bo mieliśmy dużo, dużo większe problemy do pokonania, począwszy od zmiany koncepcji, zmiany projektu, to było wszystko przedyskutowane. Teraz to stało się realne też dzięki temu, że otrzymaliśmy wsparcie finansowe z województwa pomorskiego, z samorządu województwa pomorskiego i decyzjami zarządu wsparto nas w wysokości blisko 84%. Szczerze powiem, że jeśli nie to wsparcie, to pewnie byśmy się za to nie zabrali, bo oczywiście wydatków w Pucku mamy dużo różnych, ale te pieniądze były dokładnie dedykowane właśnie rozwojowi turystyki wodnej. Ale musimy pamiętać, że jest dopiero pierwszy etap, drugi etap przed nami. Falochron zachodni, który ma budować Urząd Morski, to kolejny element. Dopiero wtedy zbudujemy całość. No ale to, że powstanie falochron północny, który wreszcie będzie chronił jednostki w porcie, będzie pirs, takie molo doprowadzające do tego falochronu o długości 180 metrów, prawie 100 jednostek nowych będzie mogło stanąć, takie będą miejsca cumownicze. I nawet jeżeli ktoś z mieszkańców nie żegluje, musi sobie zdać sprawę w końcu z tego, bo wiem, że różne są głosy cały czas, że tak naprawdę my wszyscy na tym zyskamy.
Takich przedsięwzięć jak port, jak właśnie port jachtowy, powstaje cały szereg dodatkowych firm, które będą obsługiwać jachty, łodzie. Mogą się pojawić też producenci, tak jak to bywa w wielu innych miejscach. No i oczywiście niebagatelny wpływ promocji samego Pucka jako miejsca przyjaznego dla żeglarstwa. Ten port powinien być przyjazny, ale do tej pory ze względu na brak falochronu, falochronu północnego, falochronu zachodniego, nie był takim przyjaznym portem. Będzie zapewne odwiedzać w większym stopniu, będzie odwiedzany w większym stopniu przez żeglarzy, którzy będą zostawiać, jestem co do tego przekonany, swoje pieniądze w pięknym Pucku. I będzie tutaj brakować miejsca, bo Puck jest doskonałym miejscem do tego, żeby w cichej części Zatoki Puckiej przechowywać jachty. No poza tym dość łatwo albo względnie łatwo można dojechać do Pucka niż na przykład do samego Helu bądź Jastarni, więc to na pewno będzie doskonałe miejsce do tego, żeby tutaj utrzymać jachty w okresie sezonu żeglarskiego, ale też zimować.